Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na Biofarmie Kolin. A dzisiaj, dzisiaj tak <laughs> dzisiaj edukacyjnie będzie. E, mianowicie zmieniły się e, przepisy w Dzienniku Ustaw Rzeczpospolitej e, dotyczące afrykańskiego pomoru świń i rozporządzenie ministra rolnictwa i rozwoju wsi z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Eee, a dwadzieścia jeden dni od tej daty e, zostało to uprawomocnione. A więc, a więc, a więc, a więc już można, e, że tak powiem, stosować się do nowych przepisów. Nowe przepisy dla nas, dla rolników, hodowców y, zwierząt, e, świń, świń, świń pastwiskowych e, są, e, że tak powiem, jeszcze, jeszcze bardziej złagodzone. O, na takiej zasadzie, nie? <coughs> Więc, e, więc nie przedłużając, zabieram się do czytania. E, część tutaj e, przeczytam, to co jest najważniejsze dla mnie i dla Was, osób, które chcą hodować świnie pastwiskowo. E, reszta, że tak powiem, do zostawię do, do ten, e, jako pracę domową. <laughs> Link będzie w opisie. Świnia dostała prądzikiem. Tak by się ktoś zastanawiał, co się stało. A więc tak, w sprawie środków podejmowanych w związku z wystąpieniem afrykańskiego pomoru świń. E, artykuł pierwszy, punkt pierwszy. W związku z wystąpieniem afrykańskiego pomoru świń w gospodarstwach położonych na terytorium Rzeczpospolitej Polskiej. Punkt pierwszy. Nakazuje się utrzymy- a. Utrzymywanie świń w odrębnych zamkniętych pomieszczeniach, w których są utrzymywane tylko świnie mające, mających oddzielne wejścia oraz nie mających bezpośredniego przejścia do innych pomieszczeń, w których są utrzymywane inne zwierzęta kopytne. B. Zabezpieczenie budynków, w którym są utrzymywane świnie, przed dostępem zwierząt wolno żyjących i domowych. C. Używanie urządzeń zapewniających skuteczną dezynfekcję przed wejściem do pomieszczeń, w których są utrzymywane świnie i wyjściami z tych pomieszczeń lub wyłożenie mat dezynfekcyjnych przed wejściami do tych pomieszczeń i wyjściami z tych pomieszczeń, przy czym szerokość tych mat powinna być nie mniejsza niż szerokość danego wejścia i wyjścia, a długość powinna być nie mniejsza niż jeden metr, a także stałe utrzymywanie tych mat w stanie zapewniającym skuteczność działania środka dezynfekcyjnego.
D. Karmienie świń paszą zabezpieczoną przed dostępem zwierząt wolno żyjących i domowych. E. Prowadzenie rejestru wyjeżdżających na teren gospodarstwa środków transportu do przewozu świń, paszy lub produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego, bla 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 bla, określających przepisy sanitarne pochodzenia zwierzęcego, no. Eee, no spożycia przez ludzi, mm, zwalej danej produktami ubocznymi. No, no dobra. F. Sporządzenie przez posiadacza świń spisu posiadanych świń z podziałem na prosięta, warchlaki, tuczniki, lochy, yy, lożki, knury, knurki oraz bieżące aktualizowanie tego spisu. Wykonywanie czynności związanych z obsługą świń wyłącznie przez osoby, które wykonują te czynności tylko w danym gospodarstwie. Stosowanie H. Sto, stosowanie przez osoby wykonujące czynności związane z obsługą świń przed rozpoczęciem tych czynności środków higieny niezbędnych do ograniczenia ryzyka szerzenia się afrykańskiego pomoru świń, w tym mycie, odkażanie rąk oraz czyszczenie i odkażanie obuwia. I. Używane przez osoby wykonujące czynności związane z obsługą świń odzieży ochronnej oraz obuwia ochronnego przeznaczonych wyłącznie do wykonywania tych czynności. J. Bieżące oczyszczanie i odkażanie narzędzi oraz sprzętu wykorzystywanych do obsługi świń. K. Uniemożliwienie osobom postronnym wchodzenia do budynków, w których są utrzymywane świnie. L. Zwalczanie gryzoni. Punkt drugi. Zakazuje się A. Karmienia świń zielonką lub ziarnem pochodzącymi z obszarów wymienionych, mhm, zwanych dalej obszarami objętymi ograniczeniami, chyba że tę zielonkę lub to ziarno poddano obróbce w celu unieszkodliwienia wirusa afrykańskiego pomoru świń lub składowano w miejscu niedostępnym dla dzików przez co najmniej trzydzieści dni przed ich podaniem świniom w, w tak uzyskanej postaci. B. Wykorzystywania w pomieszczeniach, w których są utrzymywane świnie, słomy na ściółkę dla zwierząt pochodzącej z obszarów objętych ograniczeniami dwa i obszarów objętych ograniczeniami trzy, chyba że tę słomę poddano obróbce w celu unieszkodliwienia wirusa afrykańskiego pomoru świń lub składowano w miejscu niedostępnym dla dzików co najmniej przez dziewięćdziesiąt dni przed jej wykorzystaniem. C. Wnoszenia i wywożenia na teren gospodarstwa, w którym są utrzymywane świnie, zwłok dzików, tusz dzików, części tuszy dzików, produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego pochodzących z dzików. D. Wykonywania czynności związanych z obsługą świń przez osoby, które w ciągu ostatnich czterdziestu ośmiu godzin uczestniczyły w polowaniu na zwierzęta łowne lub odłowienie tych zwierząt. Ciekawe, czy yy, wyłapaliście już <laughs> te takie małe niuanse. Ja im tutaj orzeszki rzucam. Mam tutaj kilka przy, no przy nogach, żeby one sobie chodziły. <laughs> Ej, żeby coś ciekawego się działo. Inaczej nie odeszłyby tutaj ode mnie od pastucha. Także ja mu-, muszę je tam troszeczkę w ten sposób zachęcać. A tak to słychać, że co jakiś czas któraś dostaje prądem po uszach, nie? <laughs> To nie o to chodzi przecież. O, macie w kałużę. Szukać. Dobra, yy, teraz tak. Yy, punkt drugi. Przepis, yy, przepisy ustawy pierwszej, punkt pierwszy, litera A nie stosuje się w przypadku utrzymywania świń w gospodarstwie w systemie otwartym. Czyli cofniemy się, punkt pierwszy, yy, litera A. Utrzymywanie świń w odrębnych, zamkniętych pomieszczeniach, w których są utrzymywane tylko świnie, mających oddzielne wejścia oraz nie mających bezpośredniego przejścia do innych pomieszczeń, w których utrzymywane są inne zwierzęta kopytne. To jest jeden. Punkt trzeci. W przypadku, gdy świnie, dziki lub świniodziki są utrzymywane w gospodarstwie w systemie otwartym. Punkt pierwszy. Wybieg zabezpiecza się podwójnym ogrodzeniem lub pojedynczym ogrodzeniem pełnym o wysokości wynoszącej co najmniej półtora metra, związanymi na stałe z podłożem. Punkt drugi. Każde wejście i każdy wjazd na wybieg oraz każde wyjście i każdy wyjazd z wybiegu zabezpiecza się urządzeniem zapewniającym skuteczną dezynfekcję niecką dezynfekcyjną lub matą dezynfekcyjną stale utrzymywaną w stanie zapewniającym skuteczność działania środka dezynfekcyjnego. Przy czym szerokość tej maty powinna być nie mniejsza niż szerokość danego A. Wejścia i wyjścia, a długość powinna być nie mniejsza niż jeden metr. B. Wjazdu, wyjazdu, a jej długość powinna być nie mniejsza niż obwód największego koła środka transportu wjeżdżającego na ten wybieg lub wyjeżdżającego z tego wybiegu. Punkt czwarty. Przepisów ustawy pierwszej punktu pierwszego litery E oraz F nie stosuje się w przypadku utrzymywania w gospodarstwie świń wyłącznie w celu produkcji mięsa na użytek własny. A więc cofamy się do przepisów jeszcze E i F, żeby sobie przypomnieć. E. Prowadzenie rejestry, rejestru wjeżdżających na teren gospodarstwa środków transportu do przewozu świń, paszy lub produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego, e, określającego przepisy z-, produktów ubocznych pochodzenia zwierzęcego, produktów pochodnych nieprzeznaczonych i tak dalej. E, I F. E, sporządzania przez posiadaczy świń spisu posiadanych świń z podziałem na prosięta, warchlaki, tuczniki, lożki, knury i knurki oraz bieżące aktualizowanie tego spisu. Czyli to nie dotyczy. Punkt piąty. E, A, yy, to się nie, nie stosuje się w przypadku utrzymywania w gospodarstwie świń wyłącznie w celu produkcji mięsa na użytek własny, tak? Czyli te F i E i F odpadają. Punkt piąty. Odstępstwa, o których mowa w ustępie czwartym, stosuje się w przypadku gospodarstw utrzymujących świnie wyłącznie w celu produkcji mięsa na użytek własny. No nie chlapać mi tu! Dziewczyny! Yy, zlokalizowanych poza obszarami wymienionymi. Yy, tutaj z zwalczania chorób oraz świń uchylającego rozporządzenie wykonawcze zwanymi dalej obszarami objętymi ograniczeniami jeden, obszarami objętymi ograniczeniami dwa i obszarami objętymi ograniczeniami trzy, mimo przemieszczenia świń z tych gospodarstw do, do gospodarstw utrzymujących świnie wyłącznie w celu produkcji mięsa na użytek własny położonych na terenie tej samej lub sąsiedniej gminy. Eee, No. Także, także tutaj yy, i tutaj punkt kolejny. Na obszarach tutaj nie. Aha, dobra. Na obszarach yy, paragraf drugi, punkt pierwszy. Na obszarach objętych ograniczeniami jeden, obszarach objętych yy, dwa i trzy nakazuje się używanie urządzeń zapewniających skuteczną dezynfekcję lub niecek dezynfekcyjnych lub wyłożenie mat dezynfekcyjnych odpowiednio przed wejściami, yy, wyjściami i tak dalej. Tu, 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 wjazdy. Yy, artykuł trzeci, punkt pierwszy. Zakazuje się przeprowadzania uboju świń w celu produkcji mięsa na użytek własny w gospodarstwach położonych na obszarach objętych ograniczeniami jeden, obszarach yy, ograniczonych dwa i obszarach ograniczonych trzy. Punkt drugi. Dopuszcza się przeprowadzanie uboju w gospodarstwie położonym na obszarach objętych ograniczeniami jeden, dwa oraz trzy świń utrzymywanych w tych gospodarstwie w celu produkcji mięsa na użytek własny, jeżeli pierwszy, świnie te były utrzymywane w tym gospodarstwie co najmniej przez trzydzieści dni przed ubojem. Drugie, świnie te zostaną poddane badaniu przedubojowemu świń przeprowadzanemu w sposób określony w artykule jedenastym ustęp trzecim rozporządzenia wykonawczego. Bla, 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 komisji. Eee, wszystko? Aha. Punkt trzeci. Mięso pozyskane w wyniku uboju tych świń zostanie poddane poubojowemu przeprowadzanemu e, przez urzędowego lekarza weterynarii w sposób właściwy dla świń określony w tytule, rozdziale i tak dalej. No.
Także yy, co najważniejsze, to już przeczytałem. Wprawne ucho mogło już tam wyłapać te najważniejsze różnice i zmiany, ale ja teraz Wam tutaj po prostu to wyłuszczę. E, tak jak mówię, mówiłem na początku, e, całość tego, co tutaj czytam, e, czyli odnośnik do tekstu źródłowego, e, będzie wklejony pod, e, pod, pod tytułem, pod filmem. Czyli to, co tyczy nas najbardziej, rolników y, chcących hodować czy hodujących świnie na wolnych wybiegach, y, to są, y, zaczniemy od końca teraz. Y, ubój możemy dokonywać pod warunkiem, że y, świnie zostaną przebadane nawet w strefie jeden, tak, czyli czerwona, bo teraz jest tak, strefa biała, y, Strefa biała, strefa niebieska, strefa różowa i strefa czerwona. Na takiej zasadzie, tak? Biała to jest zero ograniczeń. My jesteśmy w białej, jak na razie. Chociaż trzy kilometry stąd już jest strefa, yy, strefa, strefa różowa. I no i do każdej z tych stref są odrębne ograniczenia wprowadzane. Po prostu tam, gdzie jest biała, tak jak my, nie ma żadnych ograniczeń, jeżeli chodzi o hodowlę świń. Jest potem niebieska, czyli trzecia, druga różowa i pierwsza czerwona. Tak? To się tych, to tak to wygląda kolorystycznie. Można sobie wejść na mapę P I W U, jak to tam występuje na, na sta-, stan bieżący i sobie to po prostu sprawdzić, w jakiej strefie jesteście. Tak, na przykład my nie mamy żadnego ograniczenia, możemy świnie z naszego gospodarstwa wywozić nawet do czerwonej strefy. Pod warunkiem, że wszystkie procedury zostaną zachowane, czyli po prostu świnie będą zbadane przed transportem. I jeżeli nawet będziecie w takiej strefie pierwszej, macie prawo hodować na użytek własny te świnie. Tylko tak, po pierwsze, tych świń to jest do dziesięciu sztuk, tak? Czyli jednorazowo dziesięć tuczników możecie mieć u siebie, nie więcej. Po drugie, świnie przed ubojem muszą być zbadane i po uboju muszą być zbadane, nie? I wtedy możecie sobie ubijać. A jeżeli nabywacie te świnie, tuczniki gotowe, no to muszą być u Was w gospodarstwie co najmniej trzydzieści dni. Także to jeżeli chodzi o mięso. Kolejna rzecz.
Kolejna rzecz, yy, tutaj E i F się nie stosuje. Jedna z najważniejszych yy, to jest tak. Yy, wybiegi yy, mogą być teraz yy, albo dwa płoty yy, z siatki leśnej i na słupkach drewnianych, tak jak jest to u nas, albo jeden płot na przykład betonowy, tak? Jeden lity betonowy płot lub dwie, dwa płoty z siatki leśnej, tak? Może być ta siatka leśna na dwie siatki leśne na jednym słupku, to też spełni wymóg. To też trzeba o tym wiedzieć. Także jeden słupek drewniany, siatka leśna z przodu i z tyłu, przerwa tam tych dziesięć do piętnastu centymetrów, powiedzmy tam jak szerokość słupka, i to spełnia przepisy. E, przepisy, było wiele pytań, czy jeżeli się zrobi, wstawi się słupki drewniane i pociągnie się druty pod prądem, czyli powiedzmy jakaś tam długość ogrodzenia słupków, do tego izolatory w odstępach tam powiedzmy dziesięć centymetrów i tak rozciągnięte druty poziomo tylko podłączone pod prąd, czy one stanowią właśnie barierę pod, do A S F-u? I tak, stanowią. Jeżeli będzie to podwójne, czyli jeżeli powstawiamy drewniane słupki i z dwóch stron tych słupków powkręcamy izolatory co dziesięć centymetrów, czy tam co piętnaście centymetrów, górę od, do, od dołu do wysokości półtora metra z obydwu stron, to wtedy taki płot elektryczny spełni w stu procentach warunki e, wymienione tutaj w podpunktach dotyczących bioasekuracji A S F-u. Nie? Także to też jest ważne. E, co tutaj kolejne? Płot. A, i najważniejsza rzecz, moim zdaniem, najważniejsza rzecz to jest tak. <laughs> Używanie urządzeń zapewniających skuteczną dezynfekcję przed wejściami do pomieszczeń, w których są utrzymywane świnie i wyjściami z tych pomieszczeń, lub wyłożenie mat dezynfekcyjnych. No i tam już dalej są odnośniki, czytałem i jakie wymiary tych mat mogą być. Ale tutaj mamy wyraźnie używanie urządzeń zapewniających skuteczną dezynfekcję przed wejściami do pomieszczeń, w których są utrzymywane świnie i wyjściami z tych pomieszczeń. W praktyce wygląda to tak. Na wjeździe na gospodarstwo, które już tam jest ogrodzone w ten czy w inny sposób i spełnia wymogi, nie musi być maty długiej, szerokiej. E, może stać opryskiwacz ze środkiem dezynfekcyjnym. Oczywiście środek dezynfekcyjny e, musi być e, prawidłowy, z, z datą e, no, przydatności do, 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 do użytku, tak? Na dzień kontroli, powiedzmy, Nie przekraczający przydatności do użytku. No. Yy, czyli powiedzmy, że tam kontrol macie teraz w maju, a środek macie no, minimum do końca maja, nie? Albo tam nie wiem, do lipca. No to już na następną kontrolę, która będzie jesienią, musicie mieć świeży, świeżo zakupiony środek dezynfekcyjny. W każdym bądź razie taki opryskiwacz pięciolitrowy stojący w zupełności zaspokoi potrzeby e, zwalczania A S F wynikającego z przepisu. Tak? Stojący na wjeździe. Opryskamy koła samochodu, samochód, podwozie, <clears throat> co tam trzeba i gra muzyka. Na wejściu bezpośrednio na wybieg również taki opryskiwacz może sobie stać i takim opryskiwaczem możemy opryskać sobie buty przed wejściem do świń i po wyjściu od świń. Tak? Także to taka zmiana. Niepotrzebne są już maty na dzień dzisiejszy. To jest bardzo ważne. To jest najważniejsza zmiana yy, według mnie. Tak? Z tymi matami to problem. A tu się pozmieniało. Teraz na plus. Obgryzasz mi już buta? Starczy ci? <laughs> Tutaj nawet jeszcze mogę doczytać, bo to jest właśnie yy, punkt trzeci, podpunkt pierwszy. Każde wejście i każdy wjazd na wybieg oraz każde wyjście yy, i wyjazd z wybiegu zabezpiecza się urządzeniem zapewniającym skuteczną dezynfekcję. Z urządzeniem zapewniającym skuteczną dezynfekcję. Urządzeniem takim jest opryskiwacz nieckę dezynfekcyjną lub matę dezynfekcyjną. To są rzeczy, które są w dalszym, dalszej części wymienione, ale nas interesuje to słowo klucz, urządzenie dezynfekcyjne, czyli opryskiwacz, a nie mata. Także, także można. Eee, I teraz, teraz to jest, to jest, to jest, to jest tyle z rzeczy praktycznych, które są w działaniu. E, ostatnio pokazywaliśmy miejsce, do którego zawieźliśmy nasze prosiaki z naszej hodowli do, do, do Basi i do Krzyśka. I tam oni mają taki w zasadzie pełny off-grid, jeżeli chodzi o te, o te świnie, bo tam mają studnię wykopaną pod te świnie. Wszystko jest na panelach słonecznych, ogrodzenie, monitoring, pastuch i tak dalej. Zasilanie pompy do, do, do wody, do, żeby to ciągło. I świnki są ogólnie oddalone o kilka kilometrów od domu. Docelowo tam ma być stawiany dom, tam są, będą się budować. No ale kiedy to, to, to wiadomo, no różnie to bywa. W każdym bądź razie świnki żyją sobie na off-gridzie.
I teraz tak, no ale no to, to jak? No to świnie mają, świnie są umieszczone fizycznie w danym miejscu na mapie, tak? I tam mają dwa podwójne płoty z siatki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj je spełniają. I teraz co? Dobra, polna droga jest duże pole i na pole się wjeżdża. No dobrze, trzeba pokazać paluchem. W tym miejscu się wjeżdża z polnej drogi na to pole. Tutaj, tak, na tą działkę. I tam ma w tym miejscu być tablica informująca o hodowli świń, o bioasekuracji, zakazie wstępu dla osób postronnych i ma stać opryskiwacz ze środkiem do dezynfekcji. Tak? I wjeżdżamy sobie samochodem, podjeżdżamy sobie pod, pod, pod ogrodzenie z tymi świnkami, z prosiakami, które tam są. Eee, I tam również musi stać opryskiwacz do tego celu, żeby tam sobie opryskać buciory przed wejściem na wybieg świń. Eee, dalsza rzecz, eee, bo tam też o paszach było, zapomniałem o tym wspomnieć. Jeżeli są, chodzi o to, że jeżeli jesteście w strefie i macie ograniczenia dotyczące tam tej ochrony przed A S F-em, no to zielonka, słoma czy przetworzona zielonka, czyli słoma, siano, siano kiszonka czy zboża, no to minimum trzydzieści dni, w zależ-, trzydzieści do dziewięćdziesięciu dni w zależności od strefy, w jakiej się znajdujecie, muszą odleżeć w miejscu zabezpieczonym przed dostępem dzikich zwierząt, żeby tego A S F-u, jeżeli jeszcze nie, nie, nie miał kontaktu e, zwierzęta zarażone A S F-em, to żeby to po prostu nie nastąpiło, tak? I wtedy można karmić. Czyli na przykład teraz kupuję, kupi-, zostały kupione prosiaki, e, no to z zeszłorocznych żniw, nawet jeżeli, bo tam na przykład te prosiaczki, gdzie zostały zawiezione, to tam jest strefa druga, różowa, nie? Więc, więc zboże z zeszłorocznych żniw jak najbardziej wchodzi w grę. Nie ma z tym problemu. Ale tak, no co, będziesz codziennie dowoził w reklamówce to zboże? No nie. Więc jak się to rozwiązuje? Wystarczą takie beczki, jak tutaj macie, o, zobaczcie, zamykane deklem i ściskane klamrą, ewentualnie zakręcane takie duże dekle są jak w słoi-, jak w słoikach i one mają stać wewnątrz, czyli za drugim płotem, od środka, tak jak są prosiaki, i tam to zboże raz na jakiś czas się przywozi, tą zboże, to paszę, tą paszę i ono tam może sobie być i jest zabezpieczone i spełnia to wymogi e, zabezpieczenia paszy dla tych zwierząt przed A S F-em. E, kolejna rzecz, woda. E, woda, no to i tak, w tym przypadku, o którym omawiamy, te prosiaki, gdzie pojechały, No tutaj mamy, mamy, mamy taką sytuację przejściową, że jest studnia zrobiona, ale jeszcze nie mamy badań wody, tak? No muszą być badania wody, dla, dlatego że to jest produkcja mięsa, nawet na własny użytek. Przy krowach mlecznych badania wody muszą być, tak? Jeżeli poimy krowy z ujęcia miejskiego, no to nie mamy obowiązku. Jeżeli mamy własne ujęcie wody, studnię, no to te badania mieć musimy. Jeżeli tak jak tam jest ujęcie wody własne, studnia, no to, no to, no to musi być yy, przeprowadzone badanie. No w związku z tym, że tego badania na chwilę obecną nie ma, no to trzeba tam, yy, jest oczekiwanie, trwa, że tak powiem, no to mauzerek z wodą przywieziony z domu stawiamy ładowarką czy turem również wewnątrz, tak żeby od świata zewnętrznego dwa płoty oddzielały tą wodę, tak samo jak paszę, i też jest to zabezpieczone w stu procentach wedle przepisów od zarażenia naszych świnek A S F-em. Także tak to wygląda. Chyba wymieniłem wszystko. Tak pokrótce. <laughs> No. Uwielbiają orzechy. Zbierajcie orzechy dla świn swoich, bo kochać was będą za to dozgonnie. <laughs> A propos zgonu, te tuczniczki, e, te tuczniczki są e, do zamówień na jesień, na wieprzowinne. We wrześniu jest termin, w listopadzie i w grudniu. Także listy jeszcze otwarte. Czerwcowa zamknięta, ale jesienne jeszcze są. Także zapraszam chętnych. <laughs> Odbiór osobisty lub wysyłka. Także nie ma problemu. Wszystko na legalu, z badaniami. Takie oto pstra pastwiskowa. Złotnicka pstra pastwiskowa. Mają dzisiaj bajlando. Pancio odkręcił wodę i sobie poszedł, nie? <laughs> Ale niech im będzie raz na jakiś czas. Dobra, to tyle. Zachęcam do subskrybowania kanału, dzielenia się spostrzeżeniami, uwagami, doświadczeniami i tak dalej, i tak dalej. No, pozdrawiamy z BioFarmaKolin. Zachęcamy do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. E, wszelkie objawy e, interakcji z widzami po prostu motywują mnie do, do dalszej pracy na kanale. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!